Głosu pani marszałek województwa pomorskiego i pani Hannie Zych-Cisoń. Bardzo proszę.
Ja oczywiście bardzo chciałam podziękować za to, że Państwo mnie zaprosiliście, że razem z, że razem z Państwem mogę świętować ten, ten Dzień Niepodległości. Gratuluję osobom, które zostały odznaczone. Bardzo gratuluję i cieszę się. Pan marszałek Mieczysław Struk nie mógł przyjść. Jest całe mnóstwo różnych dzisiaj ważnych spraw. Ja też nie będę mogła być z Państwem niestety do końca, ale jeszcze troszeczkę będę. Ale mam tu list, który chciałam na ręce prezesa Związku Solidarności Polskich Kombatantów w Gdańsku przekazać dla pana Mieczysława Filipczaka. List od pana marszałka. Szanowny panie prezesie, szanowni państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie do udziału w uroczystości upamiętniającej dziewięćdziesiątą trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Niestety inne zobowiązania służbowe sprawiają, że nie mogę uczestniczyć dzisiaj z państwem w tych jakże ważnym wydarzeniu. dziewięćdziesiąt trzy lata temu, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, Rada Regencyjna przekazała naczelne dowództwo wojsk polskich Józefowi Piłsudskiemu. Tego dnia na nowo narodziła się Polska. Wykorzystaliśmy daną nam przez historię szansę. Dzięki temu dzisiaj żyjemy w wolnym, europejskim, demokratycznym kraju. W tym dniu pamiętać należy jednak przede wszystkim o tych, którzy w niepodległościowej walce nie zawahali się postawić na szalę tego, co dla każdego człowieka najcenniejsze – własnego życia. Ich odwaga jest dla nas wszystkich powodem do dumy i będzie zawsze przykładem najwyższego umiłowania do Polski. A także zobowiązaniem, jakie my, Polacy, żyjący w wolnej już ojczyźnie, mamy do spłacenia wobec tamtego pokolenia. Niech ten dzień stanie się okazją do refleksji i powrotu do historii. Mam nadzieję, że w jubileuszową uroczystość będzie dla wszystkich Państwa wyjątkowym wydarzeniem, czego serdecznie życzę. Z poważaniem marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk. Ja się oczywiście też dołączam.
Proszę Państwa, w następnej kolejności głos zabiorą przede wszystkim goście według zgłoszenia. Ktoś chce zabrać głos, to bardzo proszę. Pan poseł Jaworski, proszę.